Wybory samorządowe już w niedzielę. W regionie dostaniemy karty w trzech lub czterech kolorach, a łodzianie wybierać będą jeszcze dodatkowo rady osiedli. O tym, co zrobić, by nasz głos był ważny, Hubert Bekrycht.
W miastach na prawach powiatu, a w regionie to Łódź, Piotrków Trybunalski i Skierniewice, wyborcy dostaną karty do głosowania w trzech kolorach.
Wystarczy na każdej z tych kart, a będą trzy rodzaje kart, postawić jeden znak X przy wybranej liście i przy wybranym kandydacie. To są karty w postaci kart książeczkowych, czyli do Rady Miejskiej jest to książeczka koloru białego. Do w wyborach do Sejmiku Województwa Łódzkiego jest to karta koloru niebieskiego, natomiast w wyborach prezydenta miasta Łodzi, czy Piotrkowa, czy prezydenta Skierniewic jest to karta koloru różowego i tam są wymienieni kandydaci według alfabetu.
W regionie, poza Łodzią, Piotrkowem i Skierniewicami, wyborcy dostaną jeszcze dodatkową żółtą kartę z nazwiskami kandydatów do Rady Powiatu. Trochę inaczej też wygląda biała karta do głosowania.
Jest to głosowanie na, w okręgach jednomandatowych, czyli wybory do Rady Gminy, wybory do wójta, prezydenta i burmistrza, wybory do Sejmiku Województwa Łódzkiego i wybory do Rady Powiatu. Ale głosowanie jest identyczne i też się stawia na każdej z tych kart jeden znak X przy wybranym kandydacie.
Szczegółowe informacje dotyczące zasad głosowania dostępne będą także w lokalach wyborczych.